Tak jak zapowiadałam to już w którymś filmie, chciałabym kwiecień postawić pod znakiem kończenia serii, natomiast jesteśmy już za połową kwietnia, a za wiele tych serii raczej nie skończyłam. W sumie nawet nie wiem, czy w ogóle jakąś udało mi się do tej pory skończyć. Trzeba z tym trochę przyspieszyć i stwierdziłam, że dzisiaj zacznę tydzień kończenia serii. Już nie mówiąc o tym, jak wiele serii mam po prostu rozpoczętych, to mam też sporo takich, do których została mi jedna albo maksymalnie dwie książki do przeczytania, żeby tę serię zakończyć, albo być z nimi na bieżąco, bo to też się liczy. Więc w tym tygodniu skupię się na takich właśnie seriach i na ich kończeniu. No i za te 7 dni zobaczymy, ile udało mi się oficjalnie takich serii zakończyć, a w tym ile przeczytałam książek. Dzisiaj chcę troszeczkę mocniej usiąść do czytania, aczkolwiek wzięłam jedną z grubszych obecnie, które mam do przeczytania, jeżeli chodzi o zakończenia serii. Natomiast też takie, które już mi się bardzo podoba. Czytam, uwaga, Bezświt Jaya Kristoffa, czyli trzeci tom trylogii Niby Nocy. Tak to się nazywa? Jeżeli nie, to i tak wiecie, o co chodzi. Będę zaczynać 11 rozdział, przeczytałam 152 strony i jeszcze kawał drogi przede mną. Ja uwielbiam tę serię, naprawdę jest prześwietna jak dla mnie. Bardzo moja seria. I tak samo jest już z tym tomem. Myślę, że czeka mnie jeszcze masa rozrywki, ale zapewne także bólu. Na pewno będę chciała skończyć serię o Benku, ponieważ wyszedł wreszcie ostatni tom, więc tę książkę też będę chciała przeczytać w tym tygodniu. I w audiobooku zaczęłam sobie piąty tom Żniwiarza Pauliny Hendel. Nie pamiętam, jak się nazywa ten piąty tom, ale on ma taką żółtą okładkę. Mam go co prawda na półce, ale na razie jest schowany. Liczę na to, że będzie lepszy niż tom czwarty, który był jednym wielkim zawodem w tej serii, ale poprzednie tomy wspominam raczej dobrze, mimo że czytałam je naprawdę wieki temu. No więc warto by wreszcie tę książkę, tę serię zakończyć. Ale co będę czytać, co ostatecznie uda mi się przeczytać i w jakiej kolejności, no to żeby się tego dowiedzieć, musicie ten film oglądać dalej, także zapraszam do oglądania. Dzień drugi kończenia serii, póki co nic nie udało mi się skończyć, natomiast chciałam do Was przyjść, a pokazać Wam książki, nowe książki, które tutaj mam. Jeszcze najpierw słowo czytam oczywiście Bezświt i zostało mi coś koło 250 stron do skończenia. Ja jestem na 432, no to może mniej troszeczkę nawet niż 250 stron, ta mniejsza część. Fajnie by było, gdyby udało mi się to dzisiaj skończyć, ale nie wiem, czy mi się to uda, ponieważ dzisiaj idziemy do kina na Dungeons and Dragons. Ze zwiastunów wygląda to fajnie, mam nadzieję, że będzie mi się podobało. Oprócz tego zabrałam się ostatecznie w audio za ostatni tom Benka, czyli Ciężar Koronny. I z tego, co się orientuję, jestem mniej więcej tutaj na piątym chyba rozdziale, ale te rozdziały tutaj są długie, 166 strona, tak średnio najeżdżam mniej więcej.
Jak to pachnie. Ja się powoli szykuję, muszę sobie zaraz wysuszyć włosy i troszeczkę ogarnąć tę moją niesforną grzywkę. Parę osób pisało mi już nieraz pod filmami, żebym pokazała Wam jakąś moją rutynę, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. Powiem Wam, że kiedyś tam na pewno nagram do tego typu filmu, natomiast ja teraz tę rutynę moją zmieniam, ponieważ włosy moje mnie strasznie ostatnio wkurzają, więc teraz testuję nowe rzeczy, nowe kosmetyki, które mam nadzieję troszkę pomogą mi je okiełznać, bo moje włosy świrują troszeczkę <laughs> i jak kiedyś były proste jak druty, tak jak ja je kochałam, no to potem zaczęły się troszeczkę chrzanić i teraz się falują, a ja nie chcę fal, ja nie chcę fal, ja chcę mieć proste włosy, jak miałam zawsze, ale nie o włosach ten film. Przejdźmy do książek, które mi dzisiaj przyszły. Jeszcze jedna, zanim przejdziemy do książek takich moich, moich, no to byłam dzisiaj przez sekundę w bibliotece, bo musiałam oddać 13 minut, które przeczytałam na moim wyjeździe do rodziców. I mimo że mam 3 inne książki z biblioteki odłożone, których nie przeczytam w tym tygodniu, bo nie są to kontynuacje serii i zakończenia serii, to jednak dorzuciłam sobie coś jeszcze, wypożyczyłam sobie ostatecznie Z zimnym sercem Cass Freer. Zastanowię się, być może tę książkę nawet przeczytam w czasie tego tygodnia teraz, dlatego że to jest drugi tom Słodkich Kłamstw, który czytałam w marcu chyba. Już Wam opowiadałam o tej książce, to była też książka z biblioteki. Książka, która na początku nie za bardzo mi się podobała, a potem z czasem się w nią mocniej wkręciłam, bo jak zobaczyłam tamtą książkę i napis thriller psychologiczny na niej, no to liczyłam po prostu na coś innego, a jednak teraz wiem, że bardziej to wchodzi w kryminał, bo główna bohaterka jest policjantką. No i tutaj mamy kontynuację jej losów i o tyle też mi się spodobało to, co się działo potem w tamtej książce, że wiedziałam, że będę chciała tę serię kontynuować, a to jest chyba jedyna do tej pory wydana w Polsce inna niż pierwsza część tej serii o tej bohaterce. Wiem, że chyba jest jeszcze jedna książka o niej, ale w Polsce jej chyba nie ma. No to poniekąd mogłabym to zaliczyć jako zakończenie serii, bo to by była ostatnia z tych wydanych w Polsce, które mam do nadrobienia. Tego być może, jak będę chciała sobie troszeczkę zmienić klimat, to się przerzucę na tę książkę. Też z tego względu, że te książki, które mam tutaj poodkładane do skończenia w tym tygodniu, do przeczytania jako ostatnie tomy serii, to jest w większości fantastyka albo fantastyka młodzieżowa, więc no to wszystko jest bardzo podobne do siebie klimatem. Przyszła mi dzisiaj też Vespertyna, czyli nowość od wydawnictwa Vesper. To w ogóle chyba dopiero jest premiera majowa. Troszkę szkoda, że ta książka jest w miękkiej oprawie, ale mimo wszystko chciałam ją przeczytać. Mam ją nawet po angielsku, ale stwierdziłam, że to moje wydanie po angielsku może pomaluję i sprzedam po prostu. Może też niedługo będę ją czytać, zobaczymy, jak to będzie. Jestem jej ciekawa. No i jest jeszcze 5 książek, które sobie zamówiłam z antykwariatu i zamówiłam je głównie przez jedną książkę, o której usłyszałam kiedyś na kanale Motyw Kultura i strasznie mnie zaciekawiła, dlatego że miałam wrażenie, że To, o czym jest ta książka, troszeczkę wajbuje mi z jedną książką, którą bardzo lubię, czyli Halibut na Księżycu, a mianowicie mam tutaj na myśli Bliznę. Nie będę się podejmowała przeczytania nazwiska autora bądź autorki tej osoby autorskiej. To jest autorka. Natomiast są to takie tematy cięższe, są to tematy planowania samobójstwa, z tego co kojarzę. Zainteresowało mnie to, chętnie przeczytam tę książkę, mam nadzieję, że mi się spodoba. Ona jest już średnio dostępna, więc jak po prostu zobaczyłam ją na Skupshopie w bardzo przyzwoitej cenie, no to chciałam ją zamówić, więc ją w końcu zamówiłam. Za niewielkie pieniądze, bo nie wiem, chyba jakieś 6 zł, dobrałam sobie do tego książkę Murakamiego kolejną, na południe od granicy, na zachód od słońca. To nie jest tak, że jakoś bardzo akurat te konkretnie chciałam przeczytać, na pewno będę chciała sięgać po więcej książek Murakamiego, ale że ta po prostu kosztowała no naprawdę mniej niż 10 zł, bo chyba coś koło 7 właśnie, no to sobie ją tutaj dobrałam. Poza tym zobaczyłam też książkę w o snach, nie o snach, tylko w snach to ja trzymam nóż. To jest chyba taki thriller z rodzaju tych, co ja bardzo lubię, czyli wiecie, kilka osób zamkniętych, znaczy może nie tyle w jednym pomieszczeniu, co w jakiejś tam scenerii konkretnej, morderstwo i trzeba dociec, kto je popełnił i co tutaj się wydarzyło. I mimo że książki i historie tego typu są często mało zaskakujące, no bo jednak, no nie wiem, mamy 5 osób i wiemy, że ktoś z nich jest mordercą, no to ciężko jest się zaskoczyć w tym, mimo wszystko. Zawsze każdy jest mniej lub bardziej podejrzany, ale mimo to, że takie książki zwykle nie mają bardzo zaskakujących rozwiązań, i tak je bardzo lubię i tak mi się to podoba, więc też chciałam przeczytać tę książkę już jak usłyszałam w sumie o niej po angielsku, a potem ona wyszła w Polsce, to jest w miarę w sumie nowa, świeża premiera, no i w końcu zamierzam ją przeczytać. I dwie książki jakieś takie starsze z Maga, po pierwsze Keith Roberts i Pawana. Mam wrażenie, że to będzie jakieś takie historical science fiction, kinda, sorta. Bo tutaj jest, że w 1588 roku została zamordowana królowa Elżbieta. Ta tragedia zapoczątkowała ciąg wydarzeń, którego wynikiem było pokonanie Anglii przez hiszpańską armadę i późniejszy upadek protestantyzmu. Nie wiem, jakoś mnie to strasznie zainteresowało i pomyślałam, że kiedyś spróbuję z tą książką i ją przeczytam. A do tego dobrałam sobie Nakręcaną dziewczynę i Pompę numer 6. To są dwa dzieła Paolo Bacigalupi, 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 nie mam pojęcia. Dwa dzieła w jednym, taki troszeczkę klocuch. No i coś tam zaczęłam czytać tę nakręcaną dziewczynę, to znaczy opis tej nakręcanej dziewczyny. No ale też mi się bardzo spodobała w sumie okładka, bo to wygląda jak takie troszkę science fiction, ale takie science fiction w jakichś nowych miastach, no wygląda to bardzo ciekawie. I tak też to brzmi troszeczkę, jak zaczęłam właśnie ten opis, więc też tę książkę sobie tutaj dołożyłam i takie poczyniłam sobie właśnie zakupy. Więc to są nowe książki, które Teraz do mnie dotarły i nowa książka z biblioteki, którą niedługo mam zamiar przeczytać. I taki mini update czytelniczy to był. Teraz idę suszyć włosy i się ogarniać. Trzymajcie kciuki, żeby udało mi się przeczytać dzisiaj Bezświt, aczkolwiek jak oglądacie ten film, to już i tak prędzej czy później jestem po lekturze tej książki. Robienie update'ów do tego filmu jakoś wybitnie mi nie wychodzi, bo dzisiaj już mamy dzień piąty tego wyzwania, a właściwie nawet już kończy się dzień piąty. Zaraz idziemy na stand-up, ale mam trzy skończone książki, o których chciałabym Wam coś powiedzieć i mam jeszcze jedną zaczętą, którą no dzisiaj już jej nie skończę, może skończę ją jutro. I tym samym trzy zakończone serie. Po pierwsze oczywiście skończyłam Bezświt, czyli książkę, na której najbardziej mi chyba zależało w tym wyzwaniu, czyli skończyłam trylogię Niby Nocy, czy jakkolwiek ta seria się nazywa, Jaya Kristoffa oczywiście. Ta część jak dla mnie też była prześwietna, kolejne 4,5 gwiazdki. Chyba żadna z tych części nie dostała ode mnie 5 na 5, ale i tak jest to moja seria, którą bardzo lubię. Seria, która rozpoczyna się od tego, że mamy młodą dziewczynę, która chce pomścić swojego ojca i ma plan stać się, znaczy no, staje się jakby zabójczynią poniekąd. Chce po prostu zabić osoby dosyć wysoko postawione, które przyczyniły się do śmierci jej ojca. W pierwszej części też trafia do pewnego rodzaju szkoły, to właściwie się klasztor nazywa, który właśnie szkoli takich zabójców. Z czasem ta historia bardzo mocno idzie do przodu, postępuje i tak dalej i tylko ta szkoła jest w sumie w pierwszej części, a potem towarzyszymy naszej głównej bohaterce w wypełnianiu tego, co sobie postanowiła i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobra część, ja jestem wielką fanką tej serii, uważam, że jest naprawdę prześwietna. Nawet pikantne sceny, które zaczynają się, znaczy no w sumie zaczynają się już od pierwszej części, ale były takie w drugiej i w trzeciej, które nawet mnie się w miarę podobały, w sensie nie przeszkadzały mi, może w ten sposób powiem, bo zwykle się po prostu strasznie krzywię przy tym. A tutaj i takie lekkie wątki romantyczne i właśnie takie sceny mi nie przeszkadzały, nawet kibicowałam tutaj przez tę serię powstałym związkom, tak to nazwijmy, ale mimo wszystko ta książka też parę razy oczywiście zdążyła mi złamać serce, to było do przewidzenia. Potem skończyłam w audiobooku Ciężar Korony, czyli ostatni tom cyklu o Benjaminie Washwoodzie, chciałam powiedzieć, matko kochana, cyklu o Benjaminie, czy tam Benjaminie Ashwoodzie, szósty, ostatni tom, A.C. Cobble, i powiem Wam, że ta książka była całkiem spoko, aczkolwiek po jej skończeniu, mimo że były tutaj też takie fragmenty, gdzie było jakby więcej akcji, fajniejsze rzeczy się działy, to jednak ja na ten moment stwierdzam, że tom piąty był najlepszy, tam były najciekawsze akcje i szczerze mówiąc chyba wolałabym, żeby to był tom ostatni. Można było parę rzeczy, które były zestawione na tę książkę, gdzieś tam po prostu wcześniej w historii zaznaczyć.
I zakończyć tę serię na poprzednim tomie, bo tutaj jakoś tak już byłam za mało zaangażowana. Natomiast książka dalej jest spoko. To są takie 3 3/4 gwiazdki, więc jak najbardziej w porządku. Aczkolwiek, tak jak mówię, wydaje mi się, że aż 6 części ta seria mieć nie musiała. No i książka, którą skończyłam praktycznie dopiero przed chwilą też w audio, czyli ostatni tom Żniwiarza, Czarny Świt. Ostatni, piąty tom. I uwaga, werdykt, ponieważ pierwsze 3 tomy, które czytałam lata temu, mi się naprawdę bardzo podobały. Nawet trzeci tom był moim patronatem zresztą. Czwarty, który czytałam w zeszłym roku, czy trochę wcześniej niż w zeszłym roku? W grudniu 2021? Bardzo możliwe. Nie wiedziałam, czy to było kwestia tego, że czytałam to dopiero po latach, czy faktycznie po prostu tamtej książki, ale zawiódł mnie, rozczarował mnie i mi się nie podobał i moim zdaniem było tam wiele takich rzeczy dosyć nudnych, przeciągniętych i pewnie tę historię też można by zamknąć w mniejszej ilości tomów, na przykład w 4, bo uwaga, werdykt co do piątego i ostatniego tomu podobał mi się. Uważam, że to była naprawdę bardzo fajna książka, ciekawe zakończenie serii, tutaj już naprawdę więcej się działo, tutaj te postaci, które polubiłam przez całą serię, też jakby dalej dawały się lubić. Jest tutaj wiele w ogóle osób takich bardzo charakternych i to mi się strasznie podoba. Jestem bardzo zadowolona, aczkolwiek samo takie ostateczne zakończenie, dosłownie ostatnie minuty audiobooka, to było dla mnie takie tak w sumie, a nie wiem, co myśleć o tym zakończeniu. Nie jestem za bardzo do niego przekonana, o takie samo zakończenie, właśnie ostatnie jakieś tam strony. Natomiast cała książka jak najbardziej jestem na tak, myślę, że to są takie solidne 4 gwiazdki. No i jeżeli chodzi o standardowe czytanie, bo w audiobooku jeszcze zaczęłam sobie słuchać drugiego prequela do serii o straceńcach Madsa Wortena Marcina Mortki, czyli Druga Burza to się chyba nazywa, jeśli dobrze pamiętam, ale przesłuchałam na razie może, nie wiem, z 15-20 minut na przyspieszeniu. No i zapowiada się w porządku, jakby ja wiem, że tej serii nie skończę w tym wyzwaniu, ale nie mam specjalnie co innego do tego wyzwania słuchać w audiobooku, dlatego stwierdziłam, że przesłucham sobie ten prequel, a potem jak już zdobędę trzeci tom, a mam nadzieję, że zakupię go niedługo, no to przeczytam jeszcze tom trzeci i też będę już miała wtedy skompletowaną tę serię. Tam sobie w tym momencie Królową Żaru. Jestem za połową na 241 stronie. No i zostało mi niecałe 200 stron do jej skończenia. To jest też ostatni tom Księżniczki Popiołu. Wydaje mi się, że jest spoko, aczkolwiek nie wciągnęłam się w nią za bardzo. Póki co najbardziej wciągająca była dla mnie część pierwsza, ale ostatnie jakieś, nie wiem, 10-20 stron, nie wiem nawet za bardzo czym, ale jednak sprawiło, że jestem bardziej już zaangażowana w tę historię, więc jak już będę miała czas, żeby do niej przysiąść, no to liczę, że szybko się z nią uporam i że zdążę przeczytać coś jeszcze. Na kwiecień do mojego rocznego wyzwania by Caroline mam wyzwanie przeczytać książkę, której tytuł składa się z 5 liter.
I do tego mam Dobrany Gniew, czyli czwarty i ostatni tom Wiernych i Upadłych. Bardzo chcę przeczytać tę książkę jak najszybciej, ostatnio mnie też strasznie kusi, ale no, w tym tygodniu, jakby w tym wyzwaniu tygodniowym pewnie mi się to nie uda, ale w kwietniu mam nadzieję, że tak będzie, tylko że po prostu nie wiem, czy nie lepiej odłożyć sobie tę Waleczną Królową jeszcze, a po tej książce od razu zabrać się za Gniew, żeby faktycznie mieć troszeczkę tego czasu więcej na przeczytanie tamtej książki, bo to jest klocuch, więc to też będzie wyzwanie. No a na ten moment to chyba wszystko. Mogę Wam pokazać jeszcze mój outfit na dzisiejsze wyjście. Tak się prezentuje. No i co? No i powoli się zbieramy. Może jeszcze uda mi się coś dzisiaj poczytać, może nie. Witam Was o poranku dnia siódmego. Wczoraj chciałam nagrać tę krótką wstawkę, ale już musiałam się zwijać i jeszcze rozdzwonił mi się telefon, więc już nie zdążyłam. Tak czy siak jeszcze będzie większe podsumowanie później na zakończenie dnia, ale wczoraj dnia 6 udało mi się skończyć Królową Żaru, tak, trzeci tom Księżniczki Popiołu oraz drugą Burzę, czyli ten drugi jakby prequel właśnie do Straceńców Matsa Wortena. I słuchajcie, zamówiłam sobie już nawet widmowe coś tam, widmowy gon? Nie, nie wiem, ale trzecią i chyba ostatnią część tej serii, tak mi się wydaje. Ale no oczywiście nie przeczytam jej już w tym wyzwaniu, chociaż może na dniach, w kwietniu pewnie mi się to nie uda, ale może w maju mi się jeszcze uda. Potem jak się ogarnę, to troszkę więcej Wam o tych książkach opowiem. Natomiast teraz, póki mam troszkę czasu rano, to czytam sobie Gniew. Jednak zabrałam się za Gniew, bo chcę bardzo tę książkę jeszcze w kwietniu przeczytać właśnie, żeby spełnić swoje roczne wyzwanie i ten kwietniowy fragment, czyli książkę z pięcioliterowym tytułem. No to Gniew tutaj się nadaje. No i powiem Wam, że czyta mi się to bardzo dobrze i bardzo się cieszę, że wróciłam do tej historii. I jestem strasznie ciekawa, jak to się wszystko porozwiązuje, bo to, jak zakończył się tom trzeci, to naprawdę sugerowało mocne zakończenie historii i że ten tom czwarty będzie potężny i wydaje mi się, że będzie. Na razie jestem po 75 stronach na chyba 780 stron treści mniej więcej. No i co mam powiedzieć? No uwielbiam tę historię, bardzo się cieszę, że tę książkę czytam i teraz na pewno sobie jej jeszcze trochę poczytam. Nie wiem, ile mi się udaje przeczytać, bo pewnie nie za dużo, za wiele dzisiaj raczej czytania nie będzie, ale zawsze coś, zawsze coś to będzie kolejna, chociaż napoczęte zakończenie serii w tym wyzwaniu. No dobra, jest godzina 20. Na pewno dzisiaj jeszcze troszeczkę sobie poczytam, ale już na pewno żadnej książki nie uda mi się skończyć.
Więc wracając jeszcze na chwilę do tych książek, o których Wam już wspomniałam, że je skończyłam wczoraj. Druga burza, czyli tom 0,7 Straceńców Madsa Wortena i Królowa Żaru, trzeci i ostatni tom Księżniczki Popiołu. Obie były bardzo spoko, co prawda to mi nie kończy żadnej serii, natomiast mnie dosyć mocno zbliża do zakończenia serii, a przynajmniej do bycia z serią na bieżąco, bo mnie się wydaje, że został mi jeden tom i to będzie już zakończenie, ale może tak nie być, natomiast jest to najnowsza premiera i po prostu jak ją sobie niedługo przeczytam, to będę przynajmniej na bieżąco. Obie były bardzo spoko, obie dostały ode mnie chyba 4 gwiazdki. Druga burza na pewno była lepszym tym takim prequelem niż Martwe Jezioro. Tutaj mi się historia bardziej podobała, było też więcej akcji, natomiast bardzo mocno czuć w tej książce i w tej poprzedniej, że to są faktycznie jakieś takie trochę historie poboczne, trochę prequele, ale też takie zbliżające nie wszystkie sytuacje z przeszłości Madsa, których bym się spodziewała po przeczytaniu Mroźnego Szlaku. A z tego co wiem, i Martwe Jezioro, i Druga Burza to były książki z tej serii, które po prostu kiedyś wyszły jako początek serii, jako pierwszy i drugi tom. I to mi się nie widzi w tej formie, natomiast w formie prequela jak najbardziej okej. Bardzo lubię tę historię, bardzo lubię ten świat, bardzo lubię Madsa i innych bohaterów, którzy mu towarzyszą, także jestem zadowolona z tej lektury, a właściwie słuchałam jej w audio. No i skończyłam Królową Żaru, która też była spoko częścią, jednak utrzymuję, że chyba największy fan mi sprawiała Księżniczka Popiołu pierwszy tom przy jej czytaniu. Ale i tak jest to historia bardzo w porządku, uważam, że jest to fajna historia, jeżeli chodzi o takie, no, w miarę jednak sztampowe młodzieżówki. Wątki romantyczne w tej serii mi nie przeszkadzają, wręcz uważam, że też były całkiem w porządku. Nie wiecie, to historia zaczyna się od księżniczki, która, no księżniczki kraju, który praktycznie nie istnieje, został podbity. Jej mama, która była królową, została zamordowana, kiedy ona miała kilka lat i przez jakby rządzących państwo, które podbiło jej kraj, ta mała dziewczynka, ta księżniczka zostaje zabrana i zostaje wychowywana tak dosyć no nieprzyjemnie, no, nazywają ją księżniczką popiołu, tak dosyć prześmiewczo i tak dalej. No i w pewnym momencie, jak ona już jest nastolatką, jest szansa, żeby trochę się zemścić, żeby przywrócić niezależność jej państwu. No i tak ta historia się tam rozwija, powiedzmy, w skrócie. Jest spoko, po prostu. Natomiast w ogóle przyszedł mi już ten trzeci tom Marcina Mortki, o którym Wam wspominałam, bo w sumie zamawiałam go wczoraj wieczorem i miał być na dzisiaj i faktycznie jest na dzisiaj. I to się nazywa Widmowy Zagon. W dodatku okładka jest piękna, ja kocham fioletowe okładki. To jest najlepsza rzecz na świecie, fioletowe okładki, bo wydaje mi się, że nie jest ich dużo, chociaż coraz więcej. I fiolet na okładkach, szczególnie taki, wygląda pięknie. Więcej fioletowych okładek poproszę. No i do niej sobie jeszcze <laughs> zamówiłam Riley Sager, Dom po drugiej stronie jeziora. I ja wiem, jakie opinie chodzą o tej książce.
Ja wiem, że ona jest ponoć straszna, beznadziejna i taka na maksa sztampowa i są tutaj takie schematy thrillerów, które były aktualne jakieś 7 lat temu, ale nie wiem, no ja nawet nie jestem wielką fanką tego autora, bo dwie książki jego, które czytałam, były dla mnie po prostu w porządku. Z dosyć dziwnym zakończeniem, gdzie ja preferowałabym może nieco inne rozwiązania, ale były ciekawe i w miarę klimatyczne. Ale nie wiem, no coś takiego jest, jeżeli chodzi o to nazwisko i o tego autora, że ja bardzo chcę przeczytać wszystkie jego książki. Nie wiem naprawdę, co na to wpływa, ale mam straszną ochotę za to również się zabrać. Brzmi dosyć mocno jak Kobieta w oknie, którą czytałam dopiero niedawno, bo w tym roku tak naprawdę czytałam tę książkę, więc ja jeszcze tego schematu takich wątków, które były właśnie na przykład w Kobiecie w oknie, nie miałam za dużo, nie czytałam za dużo takich książek, więc może chociaż trochę fanu mi ta książka sprawi. Teraz jestem w trakcie i na pewno będę dzisiaj wieczorem trochę więcej czytać Gniewu Johna Gwynna, czyli czwarty, ostatni tom Wiernych i Upadłych. Ja nawet przy czytaniu pierwszego tomu nie za bardzo wiedziałam, co wam mogę powiedzieć o tym, bo to jest taka fantastyka w takim świecie trochę a la średniowiecze i tak dalej, no ale to jest świat wymyślony. Są różne państwa, walka o władzę, przepowiednia, motyw wybrańca, no wiele takich bardzo klasycznych punktów i motywów, jakie są w fantastyce, ale seria jest prześwietna i jak pierwszy tom już mnie bardzo urzekł i pierwszy tom miał masę, masę potężnej akcji na sam koniec, tak kolejne dają tej akcji jeszcze więcej i po prostu widząc poziom brutalności i akcji i takiego niepierdzielenia się autora z uśmiercaniem bohaterów, który jest od drugiego tomu do tego, to pierwszy tom to jest taki bardzo delikatniutki prequelek tak naprawdę, tak się wydaje. To tutaj już od samego początku jestem w to wciągnięta i po prostu już raz miałam łzy w oczach, się prawie poryczałam na jednym fragmencie. Był jeszcze inny fragment, oba były takie po prostu kojące i cudowne dla mojego serducha. No, ta książka jest świetna, bardzo mi się podoba. Jestem już w sumie dosyć daleko na 360 stronie, ale zaczęłam sobie też Z zimnym sercem, czyli drugi tom serii takiej kryminalnej o Kat Kinsella. Pierwszy tom to był Słodkie Kłamstwa i czytałam ją w lutym albo w marcu, już nawet dobrze nie pamiętam. I powiem Wam, że fajnie mi się wraca do tej bohaterki. Zaczyna się jakaś tam kolejna sprawa. Jestem na stronie 56. Po prostu potrzebowałam troszkę sobie zmienić klimat z fantastyki na coś innego, a że tę książkę niedawno wypożyczyłam z biblioteki, to stwierdziłam, że to jest dobry pomysł, żeby się za nią właśnie zabrać. Z tej serii to jest ostatnia wydana w Polsce, czyli ten tom drugi. Nie wiem, czy kolejne będą, czy nie będą, ale no poniekąd, jeżeli ją przeczytam, też będzie to takie bycie na bieżąco z serią, więc czemu nie, w miarę pasuje do tego wyzwania. Za to w audiobooku zaczęłam też dosłownie coś, co totalnie nie pasuje do mojego tygodnia kończenia serii, bo początek serii, Wieżę Koronną Michaela J. Sullivana.
I jest na razie ok, jest w porządku, jest taka, tak lekko bardzo wchodzi. Tak czy siak, podsumowując ten tydzień, skończyłam Żniwiarza, skończyłam Niby Noc, skończyłam Księżniczkę Popiołu, skończyłam Benka, czyli 4 serie. Troszkę dalej posunęłam się w Straceńcach Matsa Wortena, prawie zakończona. I jeszcze dwie kontynuacje mam zaczęte, czyli na ten tydzień 4 skończone serie, więc wydaje mi się, że wynik jest całkiem spoko. Na pewno będę chciała jeszcze raz sobie jakiś taki tydzień kończenia serii zrobić niedługo, może właśnie w maju. Jak nie w maju, to może uda się w czerwcu, bo ostatnio tak poprzeglądałam te moje półki i stwierdziłam, że jest faktycznie jeszcze kilka serii, które podczas takiego tygodnia czytania mogłabym skończyć. Natomiast tak, jeżeli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć właśnie jeszcze kolejną odsłonę takiego tygodnia kończenia serii. A w wakacje na pewno zrobię jakąś aktualizację tych serii, które mam napoczęte. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Także do zobaczenia. To pa!